Cześć, witam Was na moim dzisiejszym filmiku. Na tym filmiku porozmawiamy o tarasie, a mianowicie o schodach. Jak ja tutaj robię, co zrobiłem, jak nagrywam to w celu po prostu takiego samouczka, tak, manuala, zrób to sam, żeby każdy mógł sobie sam to zrobić. Tak jak to zrobiłem, pokażę Wam. Wszystko zostało tutaj pozaznaczane markerem czerwonym, tak jak stopnie, gdzie będą czy coś, wszystko jest w poziomie. Ponawiercane zostały 4 rzędy kotew do betonu 120 mm. W celu późniejszego skręcenia to prętem gwintowanym, jak tutaj możecie zobaczyć. Nakrętka złączająca drugi pręt gwintowany i tutaj jest wszystko, deska jest tak wyszalowana, pierwszy schodek, pod poziom to jest wszystko zrobione i to jest skręcone, tak. Żeby do środka nie weszło, złom po prostu użytkowy taki użyłem, który miałem. Wszystko jest tak, jak widzicie, zrobione, że nie wejdzie do środka, tak. Wymiar około 3 mm w to nieraz idzie, tak, granica dopuszczalna. I po prostu jest tu 1,20 m, tak, będą 4 schodki, tak. Pierwszy schodek 30, drugi 60, trzeci 90, czwarty 1,20 m, tak, pierwszy schodek. Oczywiście to później będzie wszystko podniesione, gdyż okno jest wyżej około 15 cm na desce. 108 kotów zostało nawierconych, tak. Powiecie, że to przerost formy nad treścią, może tak. Kilkaset złotych na to poszło tam, później wszystko podliczę, tak. Gdyż te żelastwo wszystko jest drogie, dużo pracy, ale nic tu nie będę musiał podpierać tego, tak. Wypór żadnych nie dawać, tak, z tej strony. Ten pręt będzie trzymał, gdyż obliczyłem wytrzymałość tego prętu i kotwy, którą dałem, to jest 500 kg, nie, 480 kg, granica zerwania, tak, wyrwania z bloczka. Także tu będzie, z tego co obliczyłem, naokoło by musiał być 22 tony cementu, a będzie około 12 ton cementu, czy tam troszkę więcej, tak. Już nie pamiętam dokładnie tych obliczeń, ale nic tu nam nie zerwie tego i wszystko mam porobione. Tutaj z boku jest tak zrobione, możecie zobaczyć. I kreski są do deski, tak. I tutaj jest z boku przykręcone na 3 kotwy 160 mm, 16 cm. Skręcone wszystko, oczywiście tu z boku będą wypory. Wszystko jest idealnie tak, poziomica 3-metrowa wszędzie. Robię to bez spadków, tak, tylko pod poziom. No i tak to wygląda, tak, tutaj nakręcam nakrętkę na pręt, na te kotwy i potem pręt gwintowany idzie. Połączone wszystko, jeszcze tutaj pozabijałem palami, takimi palikami, prętami. No i bardzo dobrze to wygląda, powiem wam szczerze.
Później to będzie wszystko skręcone, tak? 4 stopnie będą. Na pewno robię lepiej to jak murarz, tak? Gdyż murarz by tak się nie przykładał. Wypchnęłoby w niektórych miejscach. Tutaj mam gwarancję, że to nic nie wypchnie, tak? Będzie idealnie co do centymetra zrobione, tak? 3 mm, 2 mm gdziekolwiek. W niektórych miejscach jest różnicy. Co mogę jeszcze powiedzieć, tak? Kupiłem tego żelazwa sporo, tak? Trochę złomu użyłem, co mam. Także tego złomu do wypór, żeby mi nie ściaśniło tego pierwszego schodka. Nie musiałem kupić, tak? Ale nikomu nie płacę za robociznę, robię to sobie najlepiej jak tylko potrafię. No i tak to wygląda. Zobaczcie. Tu z tej strony jeszcze nie zrobiłem, tylko tu pierwszą. Deski również mam na szalunek. Będzie to naprawdę bardzo idealnie zrobione i nic mi nie wypchnie. Tak mam nauczkę, u góry mi wypchnęło ten schodek, musiałem później kombinować, obcinać piło, specjalnie wynajmować. A teraz po prostu zrobię trochę przerost formy nad treścią. Tak, te kotwy są co 60 parę centymetrów z tego co pamiętam. Dokładnie nie pamiętam, tak, ale 4 rzędy są na każdy schodek i to będzie spięte. Także nic tego nie wypchnie, nie rozepchnie, się zaleje, rozszaluje i będzie dobrze. Także tyle tu miałem do powiedzenia wam. Będą inne filmiki. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wypowiadajcie się. No i do zobaczenia, cześć. Trzymajcie się.